Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, co tym razem mi tu się udaje dziergać. Mam w planie zrobić sweter na zasadzie kwadratowca, z tym, że w prostokącie. Żeby z tyłu na plecach nie było tego kółka i żeby się nie podwijał, tylko żeby szedł prosto. Zrobiłam sobie prostokąt. Wzór wstawię później w zdjęciach. To są takie muszelki. Bardzo prosty wzór. Yy, mój prostokąt w tej chwili ma dziewięćdziesiąt sześć centymetrów na sześćdziesiąt siedem mniej więcej. Yy, wyszło mi na niego trzy i pół, no prawie cztery włóczki na sam ten prostokąt. Włóczkę mam yy, kotka, tu jest bodajże trzysta metrów. Mi się coś kojarzy, że jest trzysta, tak, trzysta metrów, szydełko trzy i pół. Yy, no trochę jest włóczkożerny ten wzór, ale wygląda bardzo fajnie. Yy, I teraz tak, mam zrobiony już ten prostokąt. Oczywiście zagalopowałam się i musiałam sporo pruć, to co widać, bo wyszedł mi kwadrat, nie sprawdzałam, po prostu jak mi wychodzi. Teraz, w tym momencie, jak już mam to zrobione, muszę go sobie tutaj ładnie złożyć. Zobaczcie, tylko oczywiście równiutko. Na coś takiego, mniej więcej. I teraz zszyć mniej więcej odtąd dotąd. Możecie sobie zszyć igłą, możecie sobie zrobić yy, oczka ścisłe. Ja tak akurat lubię, żeby tutaj taki łańcuszek wychodził. Zostawić sobie miejsce na włożenie ręki. I teraz tak, ja po zszyciu chcę, żeby on był dłuższy, no bo taki krótki moim zdaniem yy, nie, znaczy wolę dłuższy. I teraz tak, ty, teraz będę sobie do, podłużę, żeby był dłuższy, więc zrobię sobie tutaj jeszcze trochę, dorobię w dół. Już nie, to będzie zszyte, zobaczę jak będzie leżał. I zrobię sobie tutaj taki jeszcze dorobię kwadracik czy prostokącik w dół. Bez, bez żadnego doszywania, tylko po prostu zaraz zacznę od tych tutaj muszelek. Zrobię sobie go ładnie w dół. I wtedy on będzie dłuższy. Po zrobieniu, pokażę Wam później jak to będzie zrobione, po zrobieniu tego dołu, jak już tutaj będę miała takie do, powiem, do, do zaczepienia się, to ja go sobie obrobię jeszcze w koło. Od szyi, zobaczę jeszcze jakim ściegiem, jak to będzie ładnie wyglądać. Dół na pewno będą muszelki. Ten ścieg albo zrobię słupkami reliefowymi, żeby wyszedł ściągaczowy, albo będę muszelki robić, zobaczę też jak to wyjdzie. Jak zostawię sobie tutaj miejsce na, na, na rękawy, na ręce, będę też dorabiać rękawy, też zobaczę, czy to będzie wzór, bo włóczka jednak jest dość sztywna. Powiem szczerze, myślałam, że ona jest delikatniejsza, zamawiałam przez internet, ale jest dość sztywna.
Może po praniu będzie, będzie lepiej się układał. Yy, później dorobię sobie rękawy i zobaczę właśnie, czy, czy to będzie ścieg ściągaczowy z słupkami reliefowymi, czy też będą muszelki. Albo zwykłe słupki. Zobaczę, jak to, to, to będzie się układać. Będę, będę Wam dorzucać jeszcze filmiki. Na razie jesteśmy na etapie, powiem, w stanie surowym, ale myślę, że najgorsza część jest zrobiona. Czekajcie na kolejne filmiki. Pozdrawiam. Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze uda mi się wrzucić Wam kolejną część. Także zabieram się do pracy. Pozdrawiam serdecznie.